Drodzy widzowie, znajdujemy się w najbardziej zakazanej części miasta, Slam Free Field. Najbardziej niebezpieczna i ciemna alejka w Second Sącz. Po co odwiedzamy takie <clears throat> niebezpieczne i zwodnicze miejsca? Aby spotęgować doznania związane z zaciąganiem się artbookiem z kolekcjonerki Miasta Wilków. Żeby te doznania spotęgować, trzeba wybrać jeden z trzech sposobów zaciągania się. Wszystkie te trzy sposoby omówimy właśnie teraz. Po pierwsze, potrzebujemy towaru w specjalnie zabezpieczonym worku. I teraz istnieją trzy sposoby na zaciąganie się w odpowiednim klimacie. Pierwszy sposób: zaciąganie się pojedynczą kartką. Drugi sposób: zaciąganie się poprzez wertowanie. A trzeci sposób: zaciąganie się bezpośrednio z worka. Czyli nie wyciągamy wtedy <clears throat> towaru z worka. Osobiście polecamy najbardziej sposób numer 2. Ale zaciąganie się prosto z worka też nie jest takie złe. Najmniej stymuluje opcja pierwsza. By the way, radzę się z tym streszczać, bo na 99% zaraz pojawią się tu jakieś gangole, a co za tym idzie karetka i policja. Nazwa najciemniejszej z alejek? Wąska. Paradoksalnie lepiej tu być szerokim. I pewnie też kuloodpornym.